Jestem zły, jestem potworem rap gry. Wyciskam was jak syf, płynę jak przez Styx. Zniszczę was każdym wersem, czar wasz prysł. Ciemne miejsce, mam plik, nie śpię, mam wasz styl, cierpię. Nie wiem, czy was lubię szczerze. Jestem zły, jestem potworem rap gry. Wyciskam was jak syf, płynę jak przez Styx. Zniszczę was każdym wersem, czar wasz prysł. Ciemne miejsce, mam plik, nie śpię, mam wasz styl, cierpię. Nie wiem, czy was lubię szczerze. Walczę z tym potworem, zmorę chcę pokonać, choć to ja, tylko inna część lub strona. Jak w zeszycie, nie chcę siebie widzieć, na tym polega ta wojna. Lecz nie jestem sam w tym świecie, każdy na sobie mrok ma. Więc nie ufam już nikomu, nie. Krew na ziemi, tu kwit morduje. Co robić, jak każdy tu to potwór jest? Dlatego teraz robię tu tą muzę. Źle się z tym czuję, że giną ludzie. Boję się, że kiedyś spotkam widmo w lustrze. Choć czuję piekło, ciężko z niego się wydostać, trudniej jest żyć normalnie. Kręto lecą zagubione dusze. Choć płonę, w środku, a na zewnątrz normalny. To mroczne monstrum zjawa, to ja, takie fakty. Próbuję walczyć, ale świat jest straszny. Czuję się martwy, barwy czuję jakby gasły. Jestem zły, jestem potworem rap gry. Wyciskam was jak syf, płynę jak przez Styx. Zniszczę was każdym wersem, czar wasz prysł. Ciemne miejsce, mam plik, nie śpię, mam wasz styl, cierpię. Nie wiem, czy was lubię szczerze. Jestem zły, jestem potworem rap gry. Wyciskam was jak syf, płynę jak przez Styx. Zniszczę was każdym wersem, czar wasz pryzm. Ciemne miejsce, mam plik, nie śpię, mam wasz styl, cierpię. Nie wiem, czy was lubię szczerze.